Dobra, dawaj, robimy, bo ja już się stresuję.
A tu by było lepiej. Bo by było widać tak całkowicie.
Ale co?
Skakankę.
Dać tutaj?
No. Tak centralnie do boku, nie? O, i podejdź sobie jeszcze, podejdź sobie jeszcze. Jeszcze. O, no i zajebiście. Nie, nie uderzysz tam w, w ten, nie zahaczysz o tą linię? Dobra. Czekaj. Okej. sto dwadzieścia, tysiąc, dwadzieścia i sto.
Może mi
jeden pięćdziesiąt tam trzymaj na tym wiośle.
No, pięćdziesiąt pięć.
Bo to nie ma co zdusić. To nie jest dużo, naprawdę.
Myślisz?
No kurwa. sto dubli? dwadzieścia boksów? No to przecież kurwa na rozgrzewkę czasem tyle robimy. Utrzymasz to tempo jeden pięćdziesiąt na pewno. To jedenaście minut i to zamykasz. I jak będziesz czuła, że na tych drugich burpeesach mogę, możesz przyspieszyć, to trochę przyspiesz.
Może mogę skakać.
No, szybciej po prostu.
Ile?
Odliczę ci. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. piętnaście. dwa, trzy. czterdzieści. pięć, siedem. sześć, osiem. siedem, sześć. siedem, siedem. osiemdziesiąt. osiem, siedem. osiem, osiem. Wyżej skacz.
dziewięć jeden. dziewięć sześć. Jest. Burpees. Minuta trzydzieści pięć. Raz. Tak jest, dobrze. I trzymaj to tempo. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dycha. Dobrze. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Trzymaj, trzymaj, dobrze jest. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście, super. Osiemnaście. Dwa ostatnie. Dziewiętnaście, ostatni. Ekstra. Wiosło, wiosło, już wiosło. Wiosłujemy. Dawaj te trzydzieści sekund na dwa zero, a potem normalnie jeden pięćdziesiąt. Żeby po tych burpeesach trochę dojść do siebie, uspokoić się, a potem przyciśnij. Dobrze, i to trzymaj na razie, to trzymaj. Tak jest. I trzymaj ciągle poniżej dwójki, trzymaj ciągle poniżej dwójki. Potem tylko burpee, skakanka jest finito. Mocniej, mocniej ciągnij.
Jak nogi mniej zmęczone, to mocniej się odpychaj. Jak ręce mniej zmęczone, jak ręce mniej zmęczone, to rękoma się mocniej ciągnij. Trzymaj dwójkę, trzymaj dwójkę. Mocniej, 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 Jula, mocniej. Dawaj te dwa pięć chociaż. Ostatnie pięćset metrów. Poniżej dwa dziesięć, musi być poniżej dwa dziesięć. Trzymaj to. Dobrze. Dwie minuty, Jula, na wiośle tylko jeszcze. Dwie minuty. Super. Skup się na tym wiosłowaniu. Odepnij mocno, mocno pociągnij. Tak jest. trzysta pięćdziesiąt metrów. I trzymasz to, trzymasz to cały czas. Cały czas to trzymasz. Dobrze. I trzymaj to, trzymaj to, poniżej dwa pięć, poniżej dwa pięć. Ostatnia minuta. Tak jest. Trzymaj, trzymaj, mocno odpychaj, mocno ciągnij. Dawaj, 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 nie puszczaj, nie puszczaj tego, nie puszczaj. Ostatnie dwie stówy. Trzymaj poniżej, trzymaj poniżej, trzymaj poniżej te, te, te dwa pięć. Już końcówka. Dobrze, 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 super. Cały czas to, cały czas to. Ostatnia stówa.
Nie schodź, zanim nie będzie tysiąca. Dobrze. Jeszcze trzy. Raz. Dwa. I trzy. Daj, niech doleci. Jest, dobra. I dawaj burpee, dawaj burpee, dawaj burpee. Raz. Dwa. To samo, płynnie, płynnie, kładź się szybciej. Trzy i gleba. Tak jest. Cztery. Dobrze, o to chodzi. Pięć. Sześć. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Siedem. Końcówka już, Jula. Dawaj, jedź, jedź. Osiem. Gleba. Wstawaj, wstawaj do góry, do góry. Dziewięć. Do góry, do góry. Dycha. Ostatnie dziesięć, Jula. No już, już do góry, no dawaj. Jedenaście. Dobrze, już do góry. Dawaj, do góry. Dwanaście. No dawaj, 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 nie gadaj. Trzynaście, ostatnich siedem. I góra. Czternaście. Ostatnich sześć. Dawaj. Piętnaście. Ostatnich pięć. No zajeb to już. Dawaj, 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 dawaj. Szesnaście. Dobrze. I już góra. Siedemnaście. Dobrze, trzy, Jula, trzy, dawaj do góry, do góry. Osiemnaście, dwa ostatnie. No. Ostatni. I do skakanki od razu. Jest, jedziemy, jedziemy. Ostatnia stuwa. Skacz, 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 zbieraj to. Raz. Dawaj, jedź. Po dziesięć, piętnaście. Sześć. Siedem. Po dziesięć, po dziesięć, skup się. Dziesięć, skacz. Trzynaście.
szesnaście. Skup się, Jula, skup się, Jula, szesnaście. dziewiętnaście. Dwa, cztery. Próbuj po dziesięć. dziesięć już nie ma. Dwa, sześć. Trzy, cztery. I dyszka, i dyszka. trzydzieści dziewięć. Już połowa, Jula, połowa. Cztery, dwa. Wyżej skacz, wyżej skacz. Mocniej się odbij. Cztery, cztery. Cztery, osiem. Pięćdziesiąt. Ostatnie pięć dych, Jula. Ostatnie pięć dych. Sześćdziesiąt. Dobrze. Cztery dychy. No! Ostatnie czterdzieści. Sześć, dwa. Sześć, cztery. Dyszkami, dyszkami. Siedem, dwa. Dwadzieścia osiem, Jula. Siedem, cztery. Osiem, dwa. Osiemnaście ostatnich. Dziewięćdziesiąt. Jest. Brawo. Dwanaście trzydzieści. Wiesz, ile miałaś po, po wiośle? Dziewięć pięćdziesiąt. Ta skakanka się kurwa tak plątała, nie? Dziewięć pięćdziesiąt.
Ja nie miałam siły kręcić, to nie chodziło o skakanie.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.